Another day, staring out of my window, thinking about tomorrow, wishing things would clear. No need to rush, 'cause I am gonna worry. Any moment my sorrow is bound to disappear. Sometimes I tell myself I'm better off without you, and I have to face the emptiness I feel inside without you, and find a way to make it through another day. I need a way to find out truth within me, accept the fact that I love you, sifting through love's remains. I hear the say, what doesn't kill you makes you stronger. I must have the heart of a lion, sifting through love's remains. Sometimes I tell myself I'm better off without you, and then I have to face the emptiness I feel inside without you, and find a way looking forward to another day. Search forever in my memory, memory. Now I realize that life goes on, even though you're not here with me. I wake up looking forward to another day.
Buckshot LeFunk, Krzysztof Iwaneczko, Krzysztof Iwaneczko, Buckshot LeFunk. W pewnym momencie nie wiedziałem, kto śpiewa. Ale zobaczcie, jaki cwaniak zabezpieczył się, żeby nie przekombinować statywem do mikrofonu. Dobrze. Edyta, ty zdaje się tydzień temu miałaś uwagi, że chyba się chłopak rozpędził w tych poszukiwaniach. Jak było tym razem?
Rzeczywiście w zeszłym tygodniu był przerost formy nad treścią. Trzeba zawsze uważać, żeby nie konkurować z utworem, tylko go prowadzić. Marysiu, no nie wiem, ile musiałaś włożyć pracy w to, żeby rzeczywiście Krzysztofa gdzieś tam troszeczkę ograniczyć. Krzysio, ja wiem, że ty masz taką fantastyczną technikę Że w zasadzie mógłbyś śpiewać do rana, pewnie głos by ci w ogóle nie zmatowiał. Podajesz sobie te dźwięki nawet gestem, bo to widać, uprzedzasz nawet w geście. To widać, że to jest tak wypracowane fantastycznie, prawie jak komputer, więc uważaj, żeby jednak było w tym trochę więcej spontaniczności, bo mam wrażenie, że dokładnie wykonałeś linię, którą sobie zaplanowałeś. Niemniej przepięknie zbudowałeś interpretację tego utworu. Przepięknie.
Rycerze spod szyldu, czapki i kaptura są tego samego zdania?
No niepoprawnie jest tak szpanować takim karate wokalnym, jak ty umiesz, ale to jest twój wielki atut i no Tomson się rozpuścił tutaj, muszę go, mam taką formę Tomsona, jak się rozpuszcza, to go wlema w tą formę, zastyga i z powrotem mam kumpla.
Ja, ja jestem trochę innego zdania.
Kumpel's back!
A Andrzej jest innego zdania.
Ja jestem trochę innego zdania.
O!
No ciekawe.
O, wrócił!
Ja jestem trochę innego zdania, wróciłem, bardzo dziękuję. Krzysiu, Krzysztof, wiesz, jak cię lubię. Ale to jest tak, jak, za, jak będziemy zaproszeni na twój dwugodzinny koncert, to mam wrażenie, że po pół godzinie za, założymy sobie filtr na uszy, żeby nie słyszeć połowy. Mimo to, że śpiewasz genialnie, naprawdę. I pamiętaj, nie ścigaj się ani z geniuszem czyimś, ani z własnym. Dlatego, że droga jest wartością. Smakowanie tego, tej chwili, tego momentu, wcale nie cel, wcale nie ilość ozdobników, wcale nie to, jak czysto zaśpiewamy i jak mocną dramaturgię zastosujemy i jak położymy na łopatki, wiesz, słuchacza. Daj nam trochę mniej, proszę cię.
O!